Najwięcej emocji budzi ustawa medialna i zapis w projekcie tej ustawy o siedzibie spółki Skarbu Państwa Telewizji Publicznej w Zielonej Górze. Mam tą ustawę przed sobą. I chcę Państwa poinformować, że w imieniu klubu Lewica złożyliśmy 14 uwag do projektu ustawy, które zostały uwzględnione. Mówię tu o licencji programowej, mówię tu o Krajowej Radzie Radiofonii i Telewizji, myśmy zgłaszali, myślę tu o finansowaniu. Co prawda doszliśmy do kompromisu, że nie będzie to odpis od podatku, ale będzie to stała kwota budżetowa w granicach 700-800 milionów złotych dzielona przez Krajową Radę Radiofonii i Telewizji. Mówimy tutaj o 16 spółkach telewizyjnych i 17 spółkach radiowych. I myślę, że te postulaty zostały spełnione, dlatego też i klub Lewicy popiera tę ustawę. Stąd też uważamy, że jest to po prostu błąd techniczny i statustwo. Ja wyciągnąłem artykuł 26 ustawy medialnej obowiązującej i tam po Białymstoku, Bydgoszczy figuruje Gorzów Wielkopolski i zrobimy wszystko, żeby ten zapis pozostał. I mam nadzieję, że dopóki ustawa medialna trafi do Sejmu, ona jeszcze nie trafiła, to trafi w takim brzmieniu, które by nie pozwalały, nie zmuszały nas do zgłaszania jakichkolwiek poprawek.
O zasady współfinansowania Powiatowego Urzędu Pracy. Ta rozbieżność stanowisk między miastem a powiatem wynika z różnicy w sposobie rozliczenia kosztów. Tu zgodnie jako klub uważamy, że pan prezydent z panem starostą powinni dojść do porozumienia. Ustawa wyraźnie podkreśla, że to współfinansowanie odbywa się na zasadzie dwustronnego porozumienia. Z tego wynika, że dzisiaj jest praktycznie połowa marca, nie jest sprawa rozstrzygnięta, to jest dwustronne nieporozumienie. W tym roku starosta i prezydent powinni się dogadać co do finansowania i uważamy, że prezydent w tej sytuacji powinien podjąć działania związane z przygotowaniem wszelkich działań w celu usamodzielnienia i stworzenia Urzędu Pracy samodzielnego dla miasta Gorzowa.
Rewitalizacja jest dosyć gruntownym działaniem i spoglądając na nasze miasto, to jest jeden z bardzo ważnych problemów. Nowe miasto całe już jest wpisane do strefy ochrony zabytków, w związku z czym tam już działania idą, ale cały czas jeszcze czeka na swoją szansę Zamoście i Zakanale. Chodzi oczywiście o takie ulice jak na przykład Wawrzyniaka, Spokojna, Przemysłowa.
O ulicę Grobla, o ulicę Kobylogórską na przykład, gdzie też jest bardzo wiele kamienic. My, szanowni państwo, otrzymujemy rokrocznie sprawozdania z działalności spółek i zakładów budżetowych. I według sprawozdania Zakładu Gospodarki Mieszkaniowej za rok 2007, który dostaliśmy w ubiegłym roku, wynika, że budynki mieszkalne zbudowane w latach 1882-1945 stanowią, jeśli chodzi o budynki mieszkalne administrowane przez ZGM, ponad 80% substancji mieszkaniowej, z czego podkreśla się, że jeszcze większość to te, które były zbudowane przed I wojną światową.